Ta informacja, myślę, że z uwagi na to, jak mieszkańcy oceniali jakość opieki zdrowotnej świadczonej przez nasz szpital, Szpital Wojewódzki we Włocławku, to jest dobra decyzja. To ja nie ukrywam, pisałem też w tej sprawie zgodnie z moją obietnicą pismo do pana marszałka, gdzie też zwracałem uwagę, że jak gdyby co innego jest, jak to w przysłowiowym Excelu wygląda, bo być może to wygląda bardzo dobrze. Natomiast odbiór społeczny, to co słyszałem rozmawiając też z mieszkańcami w kampanii, ale też wcześniej, jednoznacznie wskazywało, że jest potrzeba zmiany tutaj w tej placówce i bardzo się cieszę, że do tej zmiany dojdzie. Mam nadzieję, że nowy dyrektor wyznaczony przez marszałka województwa będzie zaangażowany, będzie mocno pracował na to, żeby zmienić to poczucie, jakie panuje powszechnie wśród mieszkańców Włocławka.
Z zadowoleniem możemy już przyjmować tę informację. My jako Lewica od dawna postulowaliśmy, że styl zarządzania i osoba zarządzająca naszą włocławską placówką powinna się zmienić. Cieszę się, że w nowy początek nowej kadencji to również nowe otwarcie dla włocławskiego szpitala. My jesteśmy otwarci na propozycje ze strony marszałka, kto tym kandydatem będzie na nowego dyrektora, no bo to jest to szpital marszałkowski, my możemy jedynie wyrażać opinię, ale decyzję podejmie marszałek. Jedyne, czego bym chciał, to żeby to była osoba z Włocławka, która zna problemy naszego szpitala, ale która przede wszystkim utożsamia się z tym szpitalem, która tutaj mieszka i która będzie czuła odpowiedzialność, że i decyzje, które podejmie, to nie są tylko i wyłącznie w ramach zadań służbowych, ale są przede wszystkim, będą również konsekwencją, ale i w tym pozytywnym elementem, że mieszkańcy Włocławka z tą osobą będą mieli kontakt, będą mieli do czynienia, więc to powinno przyświecać nowemu dyrektorowi szpitala. Mam nadzieję, że będzie nim osoba z Włocławka.
Myślę, że to jest dobra wiadomość dla Włocławka, dlatego że tej współpracy brak było, myślę, i w mieście, ale i z tego co wiem, bo do mnie jako dla społecznika, do osoby, której działa w Radzie Miasta i w partii politycznej, zgłaszały się różne środowiska, nawet zawodowe, dotyczące szpitala i tej współpracy nie można powiedzieć, że ona była pomiędzy poszczególnymi zawodami jako wzorcowa, a więc Włocławek i powiat włocławski to duży organizm, któremu, powiem, należy się naprawdę sprawny menadżer, który będzie zarządzał szpitalem w taki sposób, żeby to był dobrze zorganizowany obiekt, który będzie służył wszystkim mieszkańcom naszego miasta i powiatu.